Chłopak zrywa z dziewczyną, ta wysyła gangsterów, by dać mu nauczkę. Ta dziewczyna wygląda całkiem niewinnie, ale nie dajcie się zwieść. Dziewczyna pracowała w lokalnym barze, a jej chłopak był menadżerem. Po tym jak zerwali, mężczyzna zwolnił się z tego miejsca pracy. Ale ona była żądna zemsty. Udała się do swojego ojca chrzestnego, który był lokalnym gangsterem, i powiedziała mu, że mężczyzna jest jej winny równowartość 4,5 tysiąca złotych. Wujek i kilku kolegów gangsterów postanowiło odwiedzić mężczyznę w jego miejscu pracy. Na szczęście dla chłopaka nie było go tam, w końcu już tam nie pracował. Na nieszczęście dla innych, którzy tam byli, gangsterzy tak czy siak postanowili zrobić rozróbę. Gangsterzy zniszczyli też kamerę monitoringu znajdującą się w barze, zapomnieli jednak o tej na zewnątrz. Policja zlokalizowała przestępców i aresztowała ich wraz ze mściwą dziewczyną.